Cześć moi drodzy, z tej strony wasz StudioPlotagon i zapraszam was na 9. odcinek serii StudioPlotagon Reaguje. I dzisiaj zareagujemy na kolejną taką przeróbkę Leona, który się nazywa Leon urządza dziką orgię, marnując cały nawilżacz na ziemi. No, nie wiem, czy ta przeróbka będzie dobra czy zła, ale to oglądamy, zamierzamy to oglądać. Ma tylko 58 sekund, czyli niecałą minutę, więc będzie taki bardzo króciutki odcinek i właśnie dzisiaj na to reagujemy. Kick Films właśnie to zrobił. Kick Film, jeżeli to oglądasz, to ten film jest dla ciebie. Mam nadzieję, że ci się spodoba. No więc, jeżeli odcinek wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, no i oczywiście napiszcie w komentarzu, czy ta przeróbka wam rozśmieszyła, czy nie. A więc, żeby nie przedłużać, zaczynamy. Klikamy przycisk play. Oglądamy i reagujemy.
Czy tobie się podoba ci na
Przejdźmy do recenzji. Płaskostopiarniczka.
Wyrucham państwa i za...
Kochać się w miejscach publicznych.
Szybko, trzeba się śpieszyć.
Dźwięk jak się jest taki śmieszny.
Co to jest? Zapytajcie moją herbatę.
Cóż za aromat i skład.
seksualny Ty też chciałbyś dorobić
małego. Z jajkami dwoma.
Nie możesz! To co mam zrobić?
Nie pytaj, kurwa!
Cieszyć się takim zwykłym żelem pod prysznic.
Okej, to już jest koniec tego filmiku. Dobra, co mogę tu powiedzieć? Aktualnie nic, bo nie widzę tutaj nic z tym śmiesznego, bo tutaj no takie przeróbki to trochę są zwariowane, muszę powiedzieć. Dobra, tutaj widzimy, jak Leon wraz z przyjaciółmi właśnie robią taką imprezę na wyspie, a potem pojawiają się jakieś tam inne filmiki, lotto, recenzja, jakiś tam filmik o Czekotubce, jakichś animacjach, Monster High. I dlatego nie zatrzymam tego filmu, żeby coś powiedzieć. Po prostu mnie to zamurowało mnie po prostu.
Dobra. Uważam, że ta przeróbka jest bardzo ładna. No ale jest tylko jeden problem. Jest zbyt krótka. No bo ma tylko 58 sekund. Kick Films. Następnym razem rób trochę dłuższe przeróbki, co? 58 sekund to trochę za mało. Rób coraz dłuższe przeróbki, dobrze? No bo minuta to trochę za mało, żeby coś takiego robić, bo krótkie filmiki nic nie śmieszą po prostu. To jest taka mała informacja dla ciebie, dobra? Okej, moi drodzy. I to już jest koniec 9. odcinka. Jeżeli wam się odcinek spodobał, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał po więcej takich filmików. No i widzimy się w następnym odcinku reakcyjnym. Także moi drodzy, już się żegnam z wami. Buziaki wielkie. Do zobaczenia. Cześć. Siemka. Widzimy się w następnym materiale.